Winga kochani, z tej strony wasza ukochana hejterka, a w tym filmiku będziemy robić coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli będziemy czytać sobie dziwne albo hejterskie komentarze. Zanim jednak przejdziemy do sedna, chciałabym Was najpierw zaprosić na mojego Instagrama Briar Beauty podłoga official podłoga YouTube, ponieważ bardzo wiele z Was mnie nie obserwuje na Instagramie, a tam się dość dużo dzieje. A poza tym brakuje bardzo, bardzo niewiele do 400, więc zapraszam gorąco. I to tyle, co chciałabym powiedzieć, więc już na spokojnie możemy sobie rozpocząć karuzelę śmiechu. Zaczniemy sobie od razu z grubej rury i powiem Wam szczerze, że to jest chyba jeden z moich ulubionych komentarzy, a dokładniej jest to komentarz pochodzący spod filmiku o toksycznych postaciach w Miraculum. Jeżeli pewnie natrafiliście na ten film, oglądaliście go, to prawdopodobnie wiecie doskonale, że na miniaturze jest Marinette, która ma na oczach cenzurę. Wszyscy wiedzą, jak wygląda twarz Marinette i kilka minut później już ją pokazujesz. No to po co cenzurować? I może producenci tej bajki tego nie chcą w ogóle? Zapytałaś ich się o to? Nie chcę hejtować, ale to jest bezsens. I nic w tym nie jest śmieszne, tylko to głupie. Tak samo jakbym na okładce filmu najpierw zakryła komuś popularnemu twarz, a potem w filmiku bym ją pokazała. To jest dziwne, nigdy nie widziałam głupszego pomysłu. XD! Pani Barbaro, chciałabym Panią zaskoczyć, ale jest bardzo wiele takich twórców, którzy na miniaturę dają twarz jakiejś popularnej osoby, youtubera, instagramera czy tiktokera i celowo cenzurują jej twarz, mimo że wszyscy wiedzą już na pierwszy rzut oka, kto to jest. Taki zabieg ma na celu przyciągnięcie uwagi oraz sprawienie, żeby jak najwięcej osób obejrzało nasz film. A argument o tym, że powinnam się zapytać producentów, czy życzą sobie, żebym cenzurowała twarz Marinette, jest chujowy, ponieważ ja jestem tak małym twórcą i jednocześnie szarym człowiekiem, że nawet jeżeli bym do nich napisała, to wątpię, żeby mi odpisali. Poza tym wydaje mi się, że oni mają trochę poważniejsze problemy niż to, czy ktoś ocenzurował na miniaturze ich postać. Więc moja wiadomość tym bardziej by ich średnio ruszyła. Ale do pani Basi chyba nie dotarły moje argumenty i postanowiła napisać jeszcze jeden komentarz. Czemu Marinette ma cenzurę? Serio dziwi mnie, że starsza osoba, która teoretycznie powinna dawać nam, młodym, przykład, zachowuje się gorzej niż małe dziecko i potrafi się przypieprzyć o taką pierdołę, na którą dosłownie nikt nie zwraca uwagi. A nie, czekajcie, jest jeszcze jeden taki komentarz, zaraz Wam pokażę, tym razem od zupełnie innej osoby, który również pyta się, dlaczego dałam Marinette cenzurę. Czyli jednak ta cenzura nie jest błahą rzeczą, przepraszam. Pani Barbaro, Pani Paulo, obiecuję, że już nigdy więcej nie dam cenzury żadnej postaci. A skoro jesteśmy przy postaciach animowanych, to nie tylko im daję bezpodstawnie cenzurę, to jeszcze nie wiem, jak się nazywają. Śpiąca Królewna, a nie Aurora!
Jeju!
Momencik.
Czyli jednak miałam rację, że śpiąca królewna ma na imię Aurora. No chyba że internet kłamie, bo też tak się może zdarzyć, więc napiszcie mi w komentarzu, jak tak naprawdę ma na imię śpiąca królewna, bo ja już się gubię. A teraz przechodzimy sobie do komentarza, który był pod filmikiem o Królu Lwie, ale został usunięty przez autora. Ale masz w kucy sposób mówienia. Nie mam pojęcia, co to znaczy w kucy, czy to jest jakieś nowe młodzieżowe słowo roku, czy jakiś slang. Dlatego proszę Was bardzo, jeżeli chcecie mi coś powiedzieć, używajcie normalnych słów. Ja jestem za stara na te Wasze slangi młodzieżowe. To już nie te lata. Następny komentarz, który znalazłam bodajże pod filmikiem, co mnie denerwuje u MHTuberów, a jego autorem jest zaginiony około 11-letni MHTuber, który na swoim kanale zgromadził około 50 subskrypcji. Chcę tylko powiedzieć jak coś, że mnie nie żegnajcie na stałe, tylko po prostu nie mam jak się zabrać do nagrywania, ale pamiętam o moich subskrybentach i oglądających i wkrótce coś nagram. Przechodzimy teraz do kolejnego komentarza, który porusza mój ulubiony temat, czyli przekleństwa są złe i nie wolno przeklinać. I tym razem skupimy się na początku komentarza. Szkoda, że dałaś przekleństwo w tytule. Lepiej by było dać coś w stylu czemu Apple White jest najbardziej samolubną postacią albo najgorszą postacią w EAH. Lubię wideo eseje, ale nie potrzebujemy agresywnych tytułów, żeby przyciągnąć widownię. Tutaj ponownie powiem to, co przy pani Basi i przy pani Pauli. Użyłam tego brzydkiego słowa w tytule, żeby przyciągnąć właśnie uwagę widzów. Zresztą nie jestem jedyną osobą na YouTubie, która daje przekleństwa w tytuły. Co więcej, wstawiłam to słowo, ponieważ to słowo bardzo adekwatnie opisuje mój stosunek do Apple. Poza tym z tego, co widzę po aktywności i zaangażowaniu ludzi, większości widzów spodobał się ten film i zgadza się ze mną, że Apple jest po prostu szmatą. A teraz trochę z innej beczki, bo mamy temat dziewczyńskich dziewczyn, cokolwiek to oznacza.
Film zgłoszony za szerzenie nienawiści wobec dziewczyńskich dziewczyn i tak samo każdy twój kolejny film będę zgłaszać fankom Miraculuma.
A to dziwne, bo skoro zgłosiłeś mój film, to teoretycznie nie powinno go być na YouTubie, a on jest nadal dostępny na kanale.
Atakowanie Lili i Chloe, a bronienie Marinette to atakowanie dziewczyńskich dziewczyn.
Serio, jakim trzeba być debilem, żeby nie zrozumieć przekazu filmu. W filmie o toksycznych postaciach w Miraculum nigdzie nie powiedziałam, że Marinette dobrze się zachowuje. Wręcz przeciwnie. Nie broniłam jej i powiedziałam, że zachowuje się nieodpowiednio, notorycznie stalkując Adriena, więc można z tego wywnioskować, że autor komentarza nie jest zbyt inteligentną osobą, ale również, że nie obejrzał mojego filmiku dokładnie. Albo oglądał go, ale jednocześnie w tym czasie sobie odkurzał na przykład. Następny przezajebisty komentarz, który jest pod filmikiem o moim rankingu najgorszych postaci w Monster High. Czy ty to w ogóle oglądałaś? Kompletnie się nie znasz. Muszę cię zdziwić, ale tak. Oglądam ten serial odkąd wyszedł, czyli od 2010 roku.
I do dzisiaj jestem jego fanką. Nawet zbieram lalki Monster High. Więc tak, masz rację, nie mam pojęcia, o czym mówię. Tak dla beki sobie w ogóle ten film zrobiłam. Tak po prostu, bo mi się nudziło. A teraz tak dla odmiany zostawmy Monster High i Ever After High i przejdźmy sobie do Króla Lwa, a dokładniej do komentarza pod tym filmem. Ej, to czemu ty nie napisałaś scenariusza filmu? Albo dlaczego ty nie byłaś reżyserką filmu? Jakbyś ty nakręciła Króla Lwa na swoich zasadach, to tobie i twoim fanom mógłby się podobać wtedy film, ale milionom ludzi z lat 90. już nie. Bardzo przepraszam, że tak dodam jeszcze, że tacy ludzie jak ty, co mają charakter naszego premiera Donalda albo charakter prezydenta Niemiec, to mnie tak wkurwiają, że ma ochotę, jak to mój dziadek mówi, wypierdolić z Polski. Jak widzicie, Dawid nie tylko dał mi propozycję, żebym na nowo napisała scenariusz do Króla Lwa. Jestem bardzo zaszczycona taką propozycją i może kiedyś mi się uda napisać ponownie scenariusz do Króla Lwa. Kto wie. Ale jednocześnie trzeba to docenić, że jego wypowiedź zawiera również wątki polityczne, czyli dla każdego coś dobrego. No i sam fakt, że zostałam porównana do tak wielkich osobistości. Dziękuję. Ja w wieku 24 lat nie potrafię zawiązać sznurowadeł. <laughs> Ja nie wiem, czy w tym momencie mam się śmiać, czy płakać, ale gdzieś potajemnie wierzę, że ten komentarz miał być tylko i wyłącznie żartem. Bo jeżeli nim nie jest, to ja naprawdę zaczynam tracić wiarę w ludzkość. A skoro już jesteśmy przy temacie wiązania butów i ogólnej samodzielności, ona w wieku 17 lat nie umie wiązać butów, a ty w wieku 30 plus nagrywasz film, w którym jedziesz po wymyślonych postaciach z bajki. XD. Hipokryzja! Tutaj mała poprawka. Mam 21 lat, więc wypraszam sobie, nie jestem tak stara. Poza tym jest różnica między mną a Krystal i nie chodzi tutaj tylko o wiek. Ja w przeciwieństwie do niej umiem sobie zawiązać buty i jestem na tyle samodzielna, że potrafię sama o siebie zadbać i co najważniejsze, umiem samodzielnie podjąć nawet najprostszą decyzję. Także Krystal nie ma do mnie żadnego podjazdu.
Ej, ona przeklina!
Oj! No szok i niedowierzanie. Ludzie przeklinają. Pamiętajcie, dzieci, nie wolno przeklinać, a jeżeli już znajdziecie jakiś filmik, gdzie ktoś przeklina, to pamiętajcie, nie pokazujcie tego mamie, bo jak wasza mama się dowie, to zabierze wam telefon i odłączy internet. Komentarz spod filmiku Rozpacz.
Okropnie.
Racja. Okropnie to wygląda. Super filmik! PS. Nie podszywam się pod Zafirę LPS TV, tylko robię taki fan klub na YouTubie. Pozdrawiam. Druga część komentarza jest dużo lepsza, gwarantuję Wam to. Dzielę telefon z bratem i często usuwa moje komentarze, żeby zrobić mi na złość i też specjalnie u Ciebie anuluję subskrypcję, żeby zrobić mi na złość. Zazdroszczę Ci, że jesteś jedynaczką, więc sorry za niego, postaram się, żeby tego komentarza nie usunął. Zgoda? Komentarz z cyklu. Póki nie było internetu, tylko rodzina wiedziała, żeś debil.
By the way, nie wiem, jak można nazwać jedynakiem kogoś, kto ma brata. Dobra, to ostatni komentarz na dzisiaj, bo naprawdę czuję, że dostaję wylewu.
To twój koniec, Briar Beauty. Wraz z tym filmikiem zaczynam zgłaszać twój kanał. Szerzysz nienawiść wobec dziewczyńskich dziewczyn i przekonujesz innych, że jedynie chłopczyce mogą żyć. Teraz to się już wkurzyłam.
Spoko, możesz sobie zgłaszać, mi to tam nie przeszkadza. Tylko wiesz co, nie chcę cię zmartwić, bo jednak YouTube ma w dupie większości zgłoszeń. Także życzę powodzenia. Przyda się. I to już jest koniec tego filmiku. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy może pośmialiście się tak samo jak ja. Ja muszę się przyznać, że się bawiłam zajebiście, chociaż pod koniec już naprawdę dostawałam wylewu, ale spokojnie wyjdę z tego. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dajcie znać, czy chcielibyście drugą część czegoś takiego, a ja się tymczasem z Wami żegnam i do następnego filmu. Bajo!